W ostatni weekend kwietnia zakończył się kolejny sezon Chorzowskiej Ligi Futsalu. Pokażemy Wam mecze o tytuł w pierwszej i drugiej lidze. A potem ciąg dalszy prezentacji drużyn. Tym razem kolej na Silesię, czterokrotnego mistrza Chorzowa. Mistrza pierwszej ligi mogliśmy poznać już w przedostatniej kolejce. Mareksowi do pełni szczęścia brakowało wygranej z ostatnim zespołem grupy mistrzowskiej, Mateko. W tym meczu doszło jednak do sensacji. Marex przegrał bowiem 2-4. Za to Budoserwis rozgromił Silesię 6-1, dzięki czemu o tytule miał zdecydować dopiero ostatni mecz. 27 kwietnia byliśmy świadkami doskonałego finału sezonu. Na trybunach rekord frekwencji, a na boisku ostra walka o trofeum. Mareksowi do obrony mistrzostwa wystarczał remis. Budoserwis musiał wygrać. W pierwszej połowie bramki nie padły.
W tym meczu nam remis wystarczył, więc czekaliśmy, co zrobi Budoserwis. Budoserwis, no, poza strzałami z dystansu to tak naprawdę nie miał pomysłu na grę i z tego powodu pierwsza połowa wyglądała tak jak szachy, tak?
Ale po przerwie emocje sięgnęły zenitu. Najpierw strata Dariusza Krawczyka, potem niepewna interwencja Piotra Lokwenca, wreszcie Radosław Guzy pakuje piłkę do siatki. W tym momencie wirtualnym mistrzem był Budoserwis. Radość jednak nie trwała długo. Grzegorz Gawron doprowadził do wyrównania. Marex zbyt często faulował. Po szóstym przewinieniu sędzia podyktował przedłużony rzut karny dla Budoserwisu. Michał Petrus silnym uderzeniem nie dał szans Łukaszowi Ambrożemu. Marex odpowiedział jednak błyskawicznie. Ze strzałem Tomasza Goliego nie poradził sobie Michał Gruszecki. Błąd bramkarza, piłka odbija się od poprzeczki i Rafał Górny wyrównuje. Na 44 sekundy przed końcem Budoserwis znów miał przedłużony rzut karny. Tym razem jednak Petrus przegrał pojedynek z Ambrożem.
To było, nie wiem, 40 sekund chyba do końca, więc sądzę, że raczej strzelec miał więcej na głowie myśli niż bramkarz. No, strzelił we mnie, pewnie chciał do góry strzelać, stałem do końca, trafił we mnie, no, wyszło na aut i udało się.
I to Marex po remisie 2-2 zdobył po raz czwarty mistrza Chorzowskiej Ligi Futsalu.
Zrobiliśmy chyba wszystko, co można było, walczyliśmy do samego końca. Marek już świętował tydzień temu, oni sobie już zamówili salkę, już myśleli, że będą mistrzem. Niestety nie udało im się. Dzisiaj chłopcy wszyscy przyszli, wszyscy walczyli do końca. No ta druga bramka szczególnie pechowa. No niestety, no, trzeba będzie zaś rok czekać. No.
Wiedzieliśmy, że mamy ten handicap remisu, tak, że wystarczy nam punkcik, żeby zdobyć to mistrzostwo. Jest ten punkcik, no jesteśmy zadowoleni.
Były bardzo ładne bramki, wyjątkowe interwencje bramkarzy, emocje do ostatnich sekund. No i przede wszystkim wynik, który zmieniał się właściwie w jedną, w drugą stronę, co powodowało, że te nastroje wśród zawodników, ale i kibiców były naprawdę bardzo skrajne.
W drugiej lidze po rozegraniu wszystkich kolejek zespoły z grupy A i B zmierzyły się w spotkaniach o poszczególne miejsca. W tym najciekawszym o mistrzostwo doszło do pojedynku No Chyba Ty z Asapem Express.
Dzisiejszy mecz, no, miała być wisienka na torcie, niestety nie udało się.
Bo ten mecz od początku nie układał się po myśli No Chyba Ty. Już po 2 minutach przegrywał po golu Tomasza Stoleckiego. A następnie w kuriozalny sposób dał się pokonać Marcin Francka. Mistrz grupy A odpowiedział bramką Karola Usarka. Ale to było ostatnie słowo prawdopodobnie najskuteczniejszej drużyny w historii Chorzowskiej Ligi Futsalu. W drugiej połowie ASAP Express dobił rywali, strzelając kolejne bramki. Finał zakończył się wynikiem 1-4.
Nikt tak naprawdę nie wierzył w to, że drużyna ASAP Express jest w stanie awansować do pierwszej ligi. A dzisiejszym meczem myślę, że potwierdziliśmy, że tanio skóry z siebie nie sprzedamy i będziemy walczyć z pierwszoligowcami na tyle, na ile starczy nam doświadczenia.
Przeciwnik na pewno był dobry, wymagający, dobrze grali z kontry. Chcieliśmy się dostosować. Wszyscy mówią, że to jest taka nasza gra, jak przeciwnik gra do przodu, a my też gramy z kontry, ale dzisiaj nie wyszło.
Marex powtórzył sukces z lat 2003, 2004 i 2013. Budoserwis po raz drugi z rzędu wicemistrzem. Brąz dla Imprexu. Zespoły począwszy od 11 miejsca spadają do drugiej ligi. A oto ostateczna klasyfikacja na zapleczu elity. Dwa najlepsze zespoły wywalczyły awans. Kolejnych 6 zapewniło sobie utrzymanie. Reszta zagra w trzeciej lidze.
Dla mnie futsal to jest przyjemność, przychodzić na spokojne mecze, obejrzeć bardzo dobre mecze oglądać, bo ja lubię brazylijską futsal, brazylijski, to już jest, a szczególnie Falcao, nie?
Tak najlepszym futsalowcem świata zachwyca się Roman Podemski. Postać doskonale znana w chorzowskiej halówce. To kierownik Silesii, drużyny, której zawodnicy może nie grają tak pięknie jak wspomniany Falcao, ale za to równie skutecznie. Silesia to najbardziej utytułowany zespół Chorzowskiej Ligi Futsalu. Jak się zaczęła jego historia?
Klub założyliśmy w 1999 roku, jak wraz z kolegami zakończyliśmy przygodę na wielkim boisku.
Początki nie były takie łatwe i przyjemne. Gdzieś tam graliśmy w trzeciej, w drugiej lidze.
Zespół w Chorzowskiej Lidze Futsalu rozpoczynał grę pod nazwą Chrupcie. Później jego szyld się zmieniał. Od kilku lat pozostała Silesia, jako dowód przywiązania do naszego regionu.
To będzie nasz jeden człon już do końca, a gdy się przytrafi jakiś sponsor, to będziemy zawsze chcieli nazwę z dwóch członów, żebyśmy byli zawsze tą Silesią plus jakiś sponsor.
Drużyna ma na swoim koncie 4 mistrzostwa Chorzowa i 1 Puchar Ligi. Pierwszy tytuł zdobyła w 2007 roku. Zadecydował o tym dramatyczny mecz z Elmakiem, który zawodnicy wspominają do dziś.
Potrzebowaliśmy zwycięstwa w tym meczu z Elmakiem. Jak to bywa w takich meczach o stawkę, no nie szło nam nic. Przegrywaliśmy 1-0, ale na szczęście wtedy w naszych szeregach grał Michał Niestolik, tak powiem, ikona naszego klubu, legenda. No i wtedy on dał sygnał do ataku. No i pociągnął to, pamiętam, w dramatycznych okolicznościach wygraliśmy, bo bramka na 2-1 padła bodajże 2 minuty przed końcem.
I tak Silesia stała się ligową potęgą. Kolejne lata to pasmo jej sukcesów.
Były sezony takie już, że tak powiem, nawet zdominowane przez naszą drużynę. Gdzieś tam to wszystko się nakręcało i potem właśnie był drugi, trzeci, czwarty tytuł, a jak żeśmy nie zdobywali tytułu, to nawet były drugie miejsca, czy nawet trzecie. I gdzieś byliśmy zawsze w ścisłym czubie.
W nagrodę za dobre występy w Chorzowie zespół wielokrotnie reprezentował nasze miasto w halowym Pucharze Polski, w którym miał okazję mierzyć się z czołowymi drużynami w kraju.
Wspaniałe wspomnienia z tego okresu gry w tych pucharach. Tutaj pierwszy raz, gdzie graliśmy z takimi drużynami ekstraklasy jak Kupczyk, Kraków, Hurta Błęczyca, były to czołowe zespoły ekstraklasy.
Mecze z takimi drużynami, którzy są zawodowo grają, jest to dla nas też przygoda i dużo nauki. Dzięki temu nabieramy też doświadczenia i to też potem daje efekty na Lidze Chorzowskiej.
W 2009 roku trafili w pucharze na naszpikowaną gwiazdami drużynę Jango Katowice, walczącą wówczas o Mistrzostwo Polski, nazywaną Polską Chelsea.
To było coś pięknego z tym Jango. To insze, bo tu i Rusek grał, nie, Brazylijczyki grali, to była taka, jakby powiedzieć, najwyższa klasa.
Pełna hala, pełna kawiarnia, miejsc nie było. Dla nas fantastyczne przeżycie.
No i miała to być zabawa, do przerwy prowadziliśmy 4-3.
Niestety w drugiej połowie zostaliśmy na początku dwa razy skarceni i niestety wynik się skończył 9-5 dla drużyny Jango.
I tak uważam to taki no, nasz najlepszy mecz. Super przygoda przy takiej pełnej hali. No miło wspominamy.
Na czym polega tajemnica sukcesu Silesii? Odpowiedź jest bardzo prosta.
Nie ma w tej drużynie gwiazdów. Grają normalnie ludzie, człowiek, co z nim idzie porozmawiać i po prostu i musi być kolektyw. Jak nie ma kolektywu, nie ma drużyny.
Nie mamy jakichś wirtuozów, może tam jedna czy dwie osoby są naprawdę na bardzo dobrym poziomie, a reszta, myślę, kolektyw, zgrani właśnie przez tyle lat, co graliśmy razem. To są główne takie czynniki, które wpływają na dobry wynik po prostu.
No ja myślę, że to głównie kolektyw, drużyna, która się nie zmieniała przez lata. Można powiedzieć, że zrozumienie bez słów to procentowało zawsze u nas. Bardzo mało mieliśmy rotacji w składzie i to był nasz bardzo duży atut.
Jednak w ostatnim czasie drużyna przeszła małą rewolucję kadrową. Odszedł wspomniany lider Michał Niestolik. Przyszli nowi piłkarze. Efekt? W tym roku Silesia zajęła czwarte miejsce.
Gdzieś tam walczymy, walczymy o coś, ale jednak tego czegoś brakuje.
Latka też uciekają, niestety dużo kontuzji się w naszej drużynie się pojawiło w tym sezonie, co zaowocowało dużymi roszadami w składzie.
Jest kilka parę nowych twarzy, miejmy nadzieję, że zgranie przez ten sezon, pomimo że będziemy w tym sezonie niezadowoleni, to zaprocentuje w następnym sezonie i znów będziemy walczyć o coś więcej niż tylko tam czwarte miejsce.
Kierownik Silesii jest o tym przekonany.
Z tymi ludźmi starszymi, co tu gra i teraz nowe przychodzą, to będzie coś z tego. Będzie coś z tego, no i myślę, że będzie wszystko okej, nie?